Osoby dotrą do nas do stolika. Jako pierwszy w tej sesji swój wykład przedstawi doktor habilitowany Tomasz Grądalski, profesor Krakowskiej Akademii imieniem Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Jest to lekarz naczelny Towarzystwa Przyjaciół Chorych Hospicjum imienia Świętego Łazarza w Krakowie. Pierwszy wykład. Dogonić świat. Różnice w kwalifikowaniu do opieki paliatywnej w Polsce i za granicą.
Się zgadza. Państwa, żeby powiedzieć, co mamy gonić, to najpierw musimy powiedzieć, gdzie jesteśmy, prawda, i co nam brakuje, żeby powiedzieć, w którym kierunku powinniśmy zmierzać. Dosyć trudno, żeby to w 20 minutach zamknąć, ale przynajmniej na pewne rzeczy chciałem zwrócić uwagę Państwa. No, takie są realia. W dzisiejszych czasach trzeba się rzeczywiście dobrze nachorować, zanim się umrze. To dotyczy 90% pacjentów. 10% chorych umiera nagle. Także to jest jakby zdobycze naszej medycyny od wielu lat i te fakty no, wiążą się też z tym, że chorzy umierają w znacznie późniejszym wieku. W związku z tym to zjawisko wielochorobowości jest czymś, co jest no, szczególnie mocno wyrażone w ostatnich latach. Jak wyglądają perspektywy na świecie? Wynika z tych szacunków, że potrzeby w zakresie leczenia objawów, łagodzenia cierpienia u pacjentów będą rosły, zwłaszcza w tych rejonach, no, które my również reprezentujemy w tych krajach rozwijających się i mniej rozwiniętych. Tam te potrzeby będą wyrażone coraz bardziej, ponieważ starzenie społeczeństw dotyczące tych rejonów będzie szczególnie, szczególnie wyraźne. Jak patrzymy na to, czym dysponujemy, to jest takie dobre zestawienie akurat ze Stanów Zjednoczonych, które pokazuje, to jest ta ciemna linia, ciemny obszar na dole, to są te zasoby, akurat tutaj pokazano lekarzy. No, lekarze, pielęgniarki, kogo byśmy nie wzięli, no to widać, że w Stanach Zjednoczonych okres takiego boomu, świetności, rozwoju tej opieki paliatywnej, no niekoniecznie jest przed nami, raczej już mija. Polska jest w podobnym miejscu rozwoju, bo tak jak mówiłem, ten boom związany z działalnością tych charyzmatycznych osób, które rozwijały tą oddolny ruch hospicyjny, no też powolutku mija, ten proces jest coraz bardziej zinstytucjonalizowany. W związku z tym ten rozdźwięk między tymi potrzebami, które będą w przyszłości coraz większe, a tymi naszymi możliwościami, które jednak stają się coraz bardziej ograniczone, narasta.
Tymczasem niezależnie od tego, na co chorujemy, w wyniku jakiej przewlekłej choroby umieramy, potrzeby w zakresie łagodzenia cierpienia wynikające z tych objawów, które to cierpienie reprezentują, to oczywiście nie są wszystkie, ale jakby są pokazane, są bardzo podobne. Jeśli popatrzymy z perspektywy bólu, to no, widać, że nie ma tu istotnych różnic, nie ma jakichś jednostek chorobowych. Po lewej stronie pierwszej kolumny mamy choroby nowotworowe, potem przewlekłą obturacyjną chorobę płuc i tak dalej, pozostałe choroby nienowotworowe. Żadna z tych jednostek chorobowych nie jest jakoś specjalnie uprzywilejowana w zakresie potrzeb łagodzenia cierpienia, w związku z tym nie powinna mieć pierwszeństwa do tego, żeby znaleźć się pod opieką paliatywną. Mamy ogromne potrzeby i w zasadzie te potrzeby znacznie przekraczają tylko te potrzeby w zakresie onkologii. Mamy ogromny problem też jako pracownicy środowiska medycznego z oceną tych potrzeb w zakresie zbliżającej się śmierci pacjenta. Wydaje się, że ci pacjenci, którzy są blisko śmierci, oni są najbardziej potrzebujący tego wsparcia, dlatego że po pierwsze nie mają alternatywy w zakresie wydłużania życia bardzo często, a po drugie no nie mogą czekać, bo tak jak tutaj pan rektor pokazywał, no, część osób umiera w kolejce, nawet tych, którzy są prawidłowo zakwalifikowani. I te przebiegi tradycyjnie, jeśli patrzymy, to jest takie przeźrocze, które pokazuje, jak my tradycyjnie wyobrażamy sobie to prognozowanie w zależności od tego potencjału życiowego. Choroba nowotworowa wydaje się najłatwiejsza, prawda? Jak zaczyna się coś walić, to już prawdopodobnie ten schyłek życia jest blisko. Są takie jednostki chorobowe jak niewydolność serca czy otępienie, to w tych sytuacjach te zmiany, fluktuacje są bardziej wyrażone i tutaj trudniej jest wyrokować, czy to rzeczywiście jest ten czas kresu, kiedy najbardziej powinniśmy koncentrować na tych potrzebach pacjentów. W takich zespołach słabości w geriatrii też jest kłopot, no bo ci chorzy mają potencjał życiowy stosunkowo niewielki przez długi, długi czas. Tak tradycyjnie rozumiemy, dlatego być może ta choroba nowotworowa jest łatwiejsza i być może łatwiej tą granicę postawić, że dalej nie warto już inwestować w wydłużanie życia i należy się zaopiekować tą resztą życia, która zostanie pacjentowi. Ale to do końca nie jest prawda. Jeśli popatrzymy na choroby nienowotworowe, tu jest taki przykład choroby przewlekłej niewydolności serca, to okazuje się, że te przebiegi rzeczywiście mogą być bardzo różne, ale część przebiega, to jest ta żółta linia i czerwona, praktycznie bardzo podobnie w scenariuszu jak choroba nowotworowa. Natomiast sama choroba nowotworowa to też nie jest jednolita grupa pacjentów. Są bardzo różne choroby nowotworowe, takie, które przypominają choroby przewlekłe i takie, które zabijają bardzo szybko. Ale okazuje się, że ten stopniowy, powolny pogarszanie się sprawności pacjenta to jest najczęstszy przebieg, najbardziej typowy przebieg w chorobie nowotworowej. Także w tej jednostce chorobowej, jaką są nowotwory, bardzo trudno jest też jednoznacznie, tak łatwo określić ten okres, kiedy najbardziej pacjent potrzebuje. Być może to prognozowanie jest tym jednym z czynników, które utrudniają takie prawidłowe rozpoznanie tej opieki, bo z tym mamy ciągle problemy. Nie mamy możliwości, tak jak pan profesor mówił na początku, jeszcze bardziej istotnych, większego rozwoju w zakresie zwiększenia liczby kadr medycznych. No chyba na to nie możemy liczyć. My musimy popatrzeć na to, że w ten sposób, że każdy pacjent to nie jest tylko w zakresie leczenia objawowego problem ośrodków, jednostek opieki paliatywnej, ale to jest problem całego systemu opieki zdrowotnej. I wydaje się, że większa część osób może być na krótko w swojej chorobie przyjęta do takiej specjalistycznej opieki w takich dedykowanych jednostkach opieki paliatywnej, a gro osób może być z powodzeniem leczona objawowo, może być zabezpieczona w zakresie opieki paliatywnej w takim podstawowym, elementarnym zakresie, także przez innych specjalistów. I tutaj to szkolenie, na co też pan profesor zwraca uwagę, jest niezwykle istotne, żeby kursy, staże dotyczyły przede wszystkim tych osób, no nie specjalistów, tak żeby można było, żeby pacjent, nie, jeśli pójdzie do lekarza rodzinnego zwłaszcza, do lekarza w szpitalu, do lekarza na SOR-ze, mógł liczyć na to minimum, żeby też z perspektywy tych objawów na tego pacjenta popatrzeć. Ten pacjent otoczony jest swoją rodziną, najbliższymi, ale taką podstawową komórką społeczeństwa, sąsiadami, jakimś środowiskiem w parafii, dajmy na to, które też powinny przejąć pewną odpowiedzialność w zakresie tym pomocowym, społecznym, tak żeby można było wspomóc tą podstawową opiekę medyczną w zakresie właśnie lekarzy niespecjalistów z medycyny paliatywnej. A ta Otoczka w postaci tych dedykowanych jednostek powinna być tylko takim wentylem bezpieczeństwa dla całego systemu opieki zdrowotnej. Bez spojrzenia z takiej perspektywy nigdy nie będziemy mogli zabezpieczyć wszystkich potrzebujących. Po prostu jest to niemożliwe. Ten rozdźwięk jest tak duży, że nie ma takiej możliwości, żeby z tymi chorymi się zaopiekować. Rzeczywiście na to, na co też zwracano uwagę, być może te potrzeby, one rosną wraz z zaawansowaniem choroby, ale ta opieka paliatywna dotyczy także tych wcześniejszych etapów. I jakąś formę tej opieki paliatywnej specjalistycznej także należy zaoferować pacjentom łącznie z terapią, która modyfikuje naturalny przebieg choroby. Czy to będzie leczenie onkologiczne, czy to będą jakieś nowe terapie w schorzeniach neurologicznych, prawda? Łącznie z tym należy popatrzeć na potrzeby w zakresie łagodzenia objawów u pacjentów. Teraz jeśli popatrzymy na te definicje, o tym też pan profesor wspominał, pod kątem definicji, czym nazywamy opiekę paliatywną, to trzeba sobie jakby rozróżnić takie dwa terminy. Ograniczająca życie chorobę, life limiting, i zagrażająca życiu. Ta niebieska, ograniczająca życie jest czymś mniejszym i zawiera się w tym większym pojęciu zagrożonym życia. Zagrażająca życia to może oznaczać na przykład chorego, który jest przewlekle chory, chorujący i być może gdzieś tam w perspektywie jakiejś odległej, bardziej lub mniej przyszłości może gdzieś czaić się to pogorszenie i łącznie z zgonem. I patrząc z tej perspektywy definicji opieki paliatywnej, która obecnie obowiązuje, wynikająca z rozporządzenia ministra zdrowia, to jest to po lewej stronie, ona koncentruje się na profilaktyce i terapii osób, które przede wszystkim mają tą chorobę ograniczającą życie. Tymczasem światowe trendy jednak pokazują, że te czerwone, zagrażające życiu elementy powinny znaleźć miejsce w opiece paliatywnej, czego w zasadzie, no, tu jest ta bariera taka prawna, która no, nie pozwala objąć szerszą grupę pacjentów opieką paliatywną. Te kolejne definicje, które się pojawiają, międzynarodowa, czy nawet próba stworzenia takiej definicji w języku polskim, też mówi o tych dwóch jednostkach, czyli wskazuje na potrzebę znacznego rozszerzenia na te bardziej wczesne etapy leczenia pacjentów. Więc tutaj potrzeby są ogromne, a my no, ewidentnie w tym zakresie odstajemy ze względu na te prawne wymogi. Czyli ta ograniczająca życie, bardziej bliższa zgonu, zagrażająca życiu, a ostatnio Z tych takich definicji opartej na konsensusie międzynarodowym. No w ogóle mówi się, odchodzi się od tego i mówi się o tej ciężkiej, poważnej chorobie, no, która wiąże się z poważnym cierpieniem, ale to zwłaszcza blisko końca życia to jest ten element, którego się nie wypieramy w tych nowych definicjach. Ta choroba zaawansowana, ciężka, która się pogarsza, no to są takie próby zdefiniowania tego stanu, kiedy możliwości wydłużenia życia maleją, kiedy leczenie modyfikujące przebieg choroby traci swoją skuteczność i należy przede wszystkim zwrócić uwagę na tą jakość życia. Wróćmy do tego, co mamy. W rozporządzeniu ministra mówi się o tych właśnie etapach blisko śmierci, nieuleczalne, niepoddające się leczeniu przyczynowemu, postępujące choroby. I właściwie no, powinniśmy tego trzymać. Niektóre jednostki przyjmują także w wcześniejszych etapach, ale w zasadzie no, prawnie nie powinniśmy w ten sposób patrzeć. Jak wyglądają te choroby, które ograniczają życie? No, mamy pewne cechy kliniczne, które tutaj można wymienić. To są na przykład bardzo częste hospitalizacje u pacjentów. Dobrym takim screeningiem może być takie zapytanie samego siebie jako lekarza czy klinicysty, jakie elementy, czy nie bylibyśmy zdziwieni, że ten pacjent będzie jeszcze żył albo umrze w krótkim okresie. Wydaje się, że to pytanie zaskoczeniowe jest dobrym takim elementem screeningowym, ale mamy wiele takich elementów, które mówią o tym, w jakim stanie można mówić o tym, że choroba jest zagrażająca życiu. No i mamy też w rozporządzeniu ministra wskazania medyczne, które nie do końca są sprecyzowane. No, to jest taki wytrych, można przyjąć pacjenta w zasadzie wyłącznie z rozpoznaniem, który jest na liście rozpoznań świadczeń gwarantowanych, natomiast objawy w ogóle nie są konieczne. To jest taki wytrych, który powoduje, że na przykład w szpitalu chętnie myśli się o tym, żeby wysłać bezpośrednio do jednostki paliatywnej, a nie do lekarza rodzinnego czy do innych form opieki, bo w zasadzie bardzo trudno jest odmówić pacjentowi, jeśli mamy skierowanie właśnie z tym rozpoznaniem jako jedynym wskazaniem. Tymczasem te potrzeby medyczne w postaci nasilenia objawów, innych problemów złożonych, uporczywych, trudnych do rozwiązania, to jest właśnie to, co najbardziej powinno interesować te jednostki opieki paliatywnej. I dopiero to razem i ciężka choroba poważna, zaawansowana i te objawy potrzeby, na które coraz więcej zwraca się uwagę, to jest to, co powinno nas interesować, jeśli chodzi o kwalifikacje. I szczególnie zwraca się uwagę na ten okres umierania, który jest tym szczególnym okresem, bardzo trudnym nie tylko dla pacjenta, ale także dla rodziny, jeśli myślimy o tym umieraniu w warunkach domowych. Czyli widzimy tutaj tą ewolucję od myślenia okresu życia, opiece hospicyjnej, przez paliatywną, wczesną opieką paliatywną, a ostatnim takim Taką tendencją jest ta opieka, która jest świadczona w odpowiednim momencie, wtedy, kiedy chory jej potrzebuje najbardziej. No tutaj potrzebny jest ten rutynowy screening w zakresie opieki, po to, żeby rozpoznać ten moment, kiedy ta opieka będzie potrzebna. Potrzebne są uzgodnione kryteria kierowania do opieki w ramach poszczególnych ośrodków leczących. To może być różnie w zależności od tego, jak te ośrodki funkcjonują w różnych miejscach. Musi być ten system promujący kierowanie, tak żeby lekarzowi łatwiej było skierować do odpowiedniej placówki w odpowiednim momencie. No oczywiście dostępność tych placówek musi być adekwatna do potrzeb i tu też te ograniczenia finansowe, tak jak mówiłem, są ogromnie, ogromnie, ogromnie problematyczne. Mamy ogromny problem z samą komunikacją pomiędzy lekarzami niepaliatywnymi, a tych dedykowanych jednostkach, dlatego że cóż z tego, że prawo wymusza w skierowaniu poza tymi danymi pacjenta chorobowymi i tak dalej, te wszystkie zawarcie tych dodatkowych informacji, danych w tym zakresie, które są niezbędne do tego, żeby można było realizować tę opiekę. Tymczasem tu jest ogromny problem, dlatego że możliwość komunikacji mamy bardzo, bardzo upośledzoną. Jakość tych skierowań jest bardzo, bardzo mizerna. Myśmy wyszli z taką inicjatywą już kilkadziesiąt lat temu, żeby pomóc tym lekarzom, którzy kierują, żeby można było te elementy, o które nam chodzi, które są dla nas istotne, żeby zawrzeć na takim druku skierowania, który jest dostępny na stronie internetowej, można sobie ściągnąć, wysłać, które zawierają te kilka elementów niezwykle, niezwykle ważnych. Okazuje się, że takie skierowanie, które trafia do nas, bardzo jest rzetelnym odzwierciedleniem tej sytuacji, która występuje u pacjenta przy przyjęciu. Te objawy, które są podawane, są bardzo, bardzo podobne. Niestety jakość generalnie skierowań jest bardzo zła, w tym sensie, że około połowa skierowań nie zawiera tych potrzebnych informacji, które są niezbędne dla nas. Natomiast w ponad połowie przypadków w ogóle nie ma żadnej informacji, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, czy ten chory wymaga tej opieki. Na podstawie skierowania nie da się określić. Tym więcej tych niekompletnych skierowań dotyczy opieki domowej. Wydaje się, że myślenie jest takie, że lekarz w szpitalu myśli sobie, że jeżeli jest jakieś rozpoznanie, na przykład nowotwór jest zaawansowany, to przeskakuje się myślenie o tym, że podołać tej opiece może lekarz rodzinny i bezpośrednio kieruje się do opieki paliatywnej, do jednostki opieki paliatywnej, nawet chorych, którzy mogliby z powodzeniem przebywać w domu pod opieką lekarza rodzinnego do końca życia.
Niektórzy piszą pilne na skierowanie. Okazuje się, że to pilne to może oznaczać zarówno pilne, jak i niepilne, brak potrzeb zupełnie, jak i brak możliwości zakwalifikowania pacjenta, bo zupełnie rozmija się na przykład z rozpoznaniem, które zabezpiecza tych pacjentów od strony gwarancji. Dlatego często musimy się posługiwać dodatkowymi informacjami, które zbieramy od samych rodzin. I tutaj rodziny, otoczenie pacjenta często są lepszym, co najmniej takim albo jedynym źródłem informacji o rzeczywistych potrzebach, problemach i z tego typu narzędzia też warto korzystać. Tak wygląda sytuacja obecnie. Mamy opiekę paliatywną i hospicyjną oraz mamy opiekę długoterminową, gdzie ten zakres opieki bardzo się nakłada. To znaczy pacjenci jakby w niektórych sytuacjach konkurują, mogą trafić do jednej, jak i do drugiej opieki. Opieka długoterminowa to jest taka opieka, gdzie przede wszystkim jest opieka pielęgnacyjna. Na tą opiekę czeka się dłużej, no i oczywiście jest współfinansowana przez pacjenta. W związku z tym nie trudno się domyślić, jaka będzie presja, żeby w tych rozpoznaniach, które kwalifikują się i tu, i tu, żeby jednak naciskać, żeby objąć tych chorych opieką paliatywną, która jest bezpłatna i do której trafia się szybciej. My byśmy chcieli, żeby ten system uległ pewnej zmianie. To jest taka propozycja, która pojawia się z źródeł zespołu, który pracuje przy ministrze zdrowia. O co chodzi? Chodzi o to, żeby z jednej strony poszerzyć zakres rozpoznań, ale z drugiej strony ograniczyć tych pacjentów do tych, którzy rzeczywiście potrzebują tego leczenia objawowego bardziej niż, czy są w sytuacji, w której zabezpieczenie tych potrzeb jest trudne poza opieką paliatywną. No niestety postulat zlikwidowania nazwy hospicyjna wydaje się być może mniej trafiony. Tak jak mówiłem, jest to taka bardziej ukłon w kierunku tych jednostek, które tradycyjnie wyrosły z tego środowiska hospicyjnego. Myślę, że sama zmiana nazwy tutaj niewiele, niewiele zmieni. No, ważne jest też, żeby zlikwidować bariery przed przyjmowaniem pacjentów z nowotworami, ale z nowotworami takimi, które rokują bardzo dobrze, długo, wielomiesięczne czy wieloletnie przeżycia, które do tej pory miały problemy z przyjęciem do opieki długoterminowej. W związku z tym czasem wypisanie chorego stabilnego z opieki paliatywnej do opieki długoterminowej było bardzo utrudnione albo wręcz niemożliwe. No i proponuje się takie nowe formy opieki, paliatywnej, powrót do idei opieki oddziału dziennego albo właśnie zespołu takiego szpitalnego wsparcia, które byłyby finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia, co no, na pewno poszerzyłoby zakres możliwości pod warunkiem lepszego finansowania oczywiście. Rada Medycyny Paliatywnej, której rozwoju oczywiście tak też to, na to pan rektor zwraca uwagę, w ostatnich latach nie mamy, bo to niedofinansowanie jest szczególnie dotkliwe. Jest takim miejscem, które powinno być takim miejscem wczesnej opieki paliatywnej, czyli to jest takie miejsce, gdzie właśnie można spróbować pomóc pacjentom na tych wczesnych etapach i jest to dobra forma, próba pogodzenia tych naszych skromnych możliwości jednak z otwarciem się na taką szerszą grupę pacjentów, którzy szczególnie potrzebują tej opieki. No i podsumowując, no, te zmiany, które proponowane są, są pewną szansą na jakąś poprawę, ale też na pewnym zagrożeniem. Jeśli mówimy o tej poprawie, no to na pewno te elementy opieki paliatywnej, na które powinniśmy bardziej stawiać w zakresie właśnie wsparcia lekarza rodzinnego i innych specjalistów, którzy powinni przejąć część obowiązków opieki nad pacjentami, jest na pewno tym plusem. Skupienie się na leczeniu objawów cierpienia, a nie na samej jednostce chorobowej. Już doktor Dzierżanowski też to w swoim piśmiennictwie zaznaczał. No i postulowanie nowych form opieki, jak oddział dzienny czy zespół szpitalny. No, niemniej jednak te zagrożenia też są. Poszerzenie dostępu do tej takiej pełnej instytucjonalnej opieki specjalistycznej dla chorych de facto przewlekle może stwarzać jednak większy problem oczekiwania, śmierci w czasie oczekiwania, no i trudniejszych wypisów tej większej liczby pacjentów będących w fazie choroby przewlekłej. No i jest to też wysokim wyzwaniem stawianym opiece tej podstawowej, która musi się doszkolić, bo bez tego nie ma szans na to, żeby poprawić ten system. Ale bez wsparcia całego społeczeństwa, bez uwrażliwienia na cierpienia, no nie będzie.